Jedziemy właśnie do kasy po bilety. Rossmann miał taką promocję, że jeżeli się coś kupi, to mamy zniżkę na, właśnie na Serengeti Park. Udało nam się zdobyć takie kupony i zamiast sto czterdzieści pięć euro za wstęp, trzy osoby dorosłe i malutkie dziecko, zapłaciliśmy tylko siedemdziesiąt pięć euro. Płacicie raz, ale naprawdę warto, bo korzystacie ze wszelkich atrakcji, które są w Serengeti Park. Czyli na przykład wszelkiego rodzaju karuzele dla najmłodszych dzieci, dla starszych, jak i dla dorosłych. A także atrakcje związane z wodą oraz przejażdżki kolejką, samochodzikami. Także oglądajcie filmik, to dowiecie się więcej.
Patrz, to auto poszło.
Macie ma ten co?
Jak ono mnie ugryzie?
Pokazać, albo on idzie dalej.
Masz! Masz! Ej! Ej! Masz marchewkę!
Kurwa ręce całe. Digga, ist sie dumm? Sie muss doch ihre Hand. Reniferki! Ej, dieser Dings wird sie gleich anpieken, glaube ich.
Ja.
Nee, du darfst auch sie will nicht mal.
Guck mal hier, Pico.
Widzi?
Mhm. Hi, Kukuryku.
Ale fajne. Idzie.
Przyjdzie. Dzień dobry. Dzień dobry.
Ah.
Pico ist liegend. Warte, wir machen kurz zu.
Kurz zu machen, Pico. Agnes, u ciebie jakiś jest strzał.
Dzień dobry.
Dawaj, Agnes. I dawaj marchewki.
Dina ist ein kleiner Talahon. Talahon.
Fenster auf. Dann macht Papa Fenster auf. Papa, Fenster geht wieder auf.
Ist Afryka.
Im Studio ist mein Kumpel Carsten, der Kater.
Indiana. Das sind Indiana Pico.
<laughs> Ganz genau. Von uns hört ihr Tipps, Aktuelles und wichtige Infos, damit ihr bei uns im Park einen richtig tollen Tag erlebt.
Sag mal, hi Indiana.
Also, immer mal wieder dem Serengeti-Radio lauschen.
Tam jakie duże są te e, żubry.
Mhm.
Hi Esel.
Uj, patrz.
Nie dla was. Nie mama, nie, proszę nie dawaj. Ja nie mam, ja nic nie mam dla was. Nie, Agnes.
Daj mu! Nie żałuj mu! Nie żałuj mu!
Ja nic nie mam.
Daj mu no marchew.
Daj jedną, dawaj. Mach mal ein, Jackie.
Ale fajne.
Streichel mal.
A,
Ej. Okej, darf ich fahren?
nie, cudne są. O!
Okay, Jackie, wir sind am Arsch. Hier sollte man die Fenster zulassen.
Hallo?
Hello.
Kann ich durch?
Okno musi być zamknięte, wiesz?
I a.
Känguru. Hi, Hello. Hallo Kuka.
Dupą się odwrócił i dobra.
Widzisz, się boi. Pa, pa, pa. Pa, pa.
Ciao. Sie will Fenster zumachen.
Stunde.
U, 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 u. Małpki! U, u.
Nie bój się. Tam, małpa, zobacz, Affe.
Tu jest jedna.
Guck mal, Piki, Affe.
Ja tu nie widzę kurwa żadnej małpy.
<laughs> Tak, no to musisz otworzyć oczy.
Das ist ein Affe.
U, u, a, a, a. Kopibara. <laughs> Kopibara.
Piko, da ist Małpa. Ey, das sind zwei Affen.
Afis.
Das war...
Die kuscheln.
Ja, ein Hubschrauberflugzeug. Oh, das ist glaube ich vom Krankenhaus. Guck mal, hier ist kleine Kakabaka.
Kinsenki.
Alter, guck mal, der hockt sich hin zum Pinkeln im Wasser.
Mhm. O, bijam się z Kinsenki.
Mhm.
Oh.
Wow. Guck mal, Pico. Die haben Streit.
Tomy.
Wow. <laughs> Hallo. Pico, wir fahren. Lenken.
O kurde.
Guck mal, geradeaus fahren.
Dina, stopp. Dina, guck mal raus.
Äh, Das Löwen. Jetzt fahren wir in die richtigen Tiere rein.
W końcu.
Lew przyjdzie, lew. Mm. Ona tak będzie dać trzy, cztery. Wy po prostu jesteście, nie wiem. Zobacz, Piku, lewy. Da.
Ah.
O, da laufen ganz große. Jetzt rechte Seite.
Oh.
Ey, Fuchsi ist hier.
Patrzcie, patrzcie.
Guck mal, Dini.
Wow. Guck mal.
Ey, Digga, er bedroht ihn jetzt voll. Die haben voll Angst vor ihm.
Ja, voll die Ohren so.
Guck mal, Dini, nimm sie mal, sie sieht sonst nicht.
Komm mal.
Guck mal, Papa. Guck mal bei Papa. Da. Guck mal, Digga, die haben voll Angst vor ihm.
Czemu nie odgonił? Ja bym chciała koło naszego samochodu, żeby przeszł.
Warte, Pico, da, nicht die Zigarette.
Guck mal da, siehst du Löwe?
So.
Pico Löwe.
Daniel, stój jeszcze, nie, nie idź, dobra?
Dina, guck mal da.
Zabiję ją.
Pico, guck mal, da ist Löwe.
Czekamy trochę, może przejdą koło nas? Bo chuj, ty jeździsz tym samochodem, kurwa.
A tak. Also da war nichts mehr. Hier, nimm. Nimm, wenn du willst.
Stój, Daniel, nie jedź. Nie musisz jechać.
Nimm, wenn du willst.
Kurde, ale duże.
No.
Duże kotki.
Piękne koty.
Oho! A się ziemią dotykam.
To można karmić słonia marchewką, kupuje się za trzy euro marcheweczkę i można je karmić, aczkolwiek taka jest pogoda, pada deszcz. Musimy przeczekać.
Das ist echt
Tam pająk jest z przodu. I mrówka.
Oh mein Pico,
No to klar, dass Pico Haie wird dann
Wszystko fajnie oprócz tej pogody, nie?
Tak. <laughs> Zjedz sobie, Jonathan.
Wszystko
Z głodu nie padniemy.
Nie.
Mamy trzy kilo marchewki.
Tak.
Jutro jemy zupa marchewkowa, ciasto marchewkowe z makaronem z marchewki.
<laughs> No.
Mm.
A takich zwierzaczków nie było kiedyś.
Myśmy kupili trzy kilo marchewek, ponieważ kiedyś można było tutaj
Ale dobre te gnocchi z marchewki.
No, gnocchi tak.
zwierzątka dokarmiać marchewkami i wtedy one podchodziły do aut i była bardzo
Gnocchi alla mochi.
Gnocchi fondue z kartofli
fajna atrakcja. Niestety, teraz jest
O,
marchewkowej.
zupełny zakaz, nie wolno.
Amajzen. Mała tak lubi Amajzen.
No, no, już nikt nie.
Jedynie tam przy słoniach możecie kupić, ale to już od nich, yy, tackę marchewek za trzy euro i możecie słonika nakarmić.
Mi się wydaje, że nie było kiedyś
Myśmy nie skorzystali z
A jak
zwierzaków tutaj.
tej atrakcji, ponieważ zaczął padać deszcz.
na direkt poszłam, to wszystko jest brudne.
Mhm.
No Biene.
Eli.
Die da vorne, ne?
Czekaj, to nicht już wieder dazu, oder?
Nach Stille nicht stark machen, dass ich wieder.
Ich sitze so komisch. Das ist echt nicht normal.
Ja, das passt.
Jackie. Also jetzt wird's besser. Okay, jetzt gehen wir auf Abenteuer-Safari.
I tutaj się chodziło i tu małpy normalnie na głowę właziły.
No tak, no ale wiesz, to trzeba parkować i tam zejść.
No tak, o to trzeba.
Kiedy już przejedziecie całe safari, parkujecie auto na parkingu i idziecie korzystać z parku rozrywki, jakie oferuje Wam Serengeti Park.
Daniel, was machst du denn hier?
Wer wird uns ansprechen? Hä?
Malik sitzt da in der Mitte.
Und jetzt haben die hier nochmal angeschossen, ne?
Na, dann renn ich weg. Nee, die kommen. Die kommen da.
Von hier.
Czekaj, ja chcę nagrać. To są te, co gryzą chyba.
To można dalej iść.
Małpa! Małpa!
Małpa!
Małpa!
Można dalej iść.
Chodź, Daniel! Bo tam są, są też takie wpaski. Są też takie wpaski, one są takie fajne właśnie. Mówię ci, że one na mocyka wlazły. Nie chciały zejść z niego. A te to chyba są te złodziejki, co im pierścionek chciały zabrać.
Można ciebie dotykać?
Nie, da stand, das äh, Dings ist gefährlich, die anzufassen.
Małpa!
Mhm.
Małpa!
Ale uważaj, tam nie można cacy cacy robić.
Patrz, co ona gryzie zielsko.
Okej, dobra. Spróbujemy. Super! Ja, ist okay.
Das sind keine Affen.
Ist deiner.
Ah, das sind doch gar keine Affen.
Ist deiner. Ist okay. Ist deiner. Ist deiner.
Das sind gar keine Affen.
Doch, das sind auch Affen.
Aber hier
Małpa idzie da.
Jak się mówi do małpy? <laughs> Żaneta, pokaż to, jak się robi.
Mama.
Hi, Tina, willst du gucken? Małpa, chodź tu. Gerade einer Frau auf den Kopf gesprungen.
Hmm.
Chodź tu, Małpa, chodź tu.
Nie lubię małp.
Der hat einem einfach auf den Kopf. Darf der das?
One są czaśnięte, no czasem nie, czaśnięte.
Hallo.
No właśnie, wiadomo co ona pije. O.
Oh, der fühlt sich, glaube ich, voll bedroht, Digga.
Nino.
Was wird das?
Bedroht, so viele Menschen. Ah, da ist ein Rucksack, will er gehen. Maupi!
Geht's da noch weiter bei dieser Tür? Netti, geht's hier noch weiter?
Nee, ist abgesperrt.
Geh neben mir, steht direkt auf deiner Rücken. Guck.
Cyrk. Ej, guck mal, guck mal, guck.
Ich hab Angst, dass er auf mich rennt.
Jest to także wiele restauracji i barów. I na słodko, i na słono, i kawy, i lody. Każdy znajdzie coś dla siebie. My mieliśmy chęć na hot dogi. Hot dog kosztuje cztery euro dziewięćdziesiąt centów za sztukę. Mieliśmy chęć na naleśniki, gdzie kupicie sobie z nutellą, z musem jabłkowym i z innymi dodatkami. Naleśnik taki kosztuje trzy euro pięćdziesiąt centów, polecam, bardzo smaczne. I wypiliśmy sobie na przykład cappuccino za trzy euro dwadzieścia centów i też bardzo dobra była.
Ale smakuje jak bubblegum.
Jeszcze na koniec dzieciaczki chcieli do Dino Park. Nie jest to jakieś ogromne, ale dla dzieciaczków fajna atrakcja. Jak byłam kiedyś kilka lat temu tutaj, to nie pamiętam, żeby to było, także jest to chyba nowo otwarte. To jest punkt widokowy.
Mamut.
Co ty gadasz? To jest elefant. Słonik. <laughs> Tam nawet pisze.
No bo ma takie kły. Muszę Wam powiedzieć, że myśmy Serengeti nie obeszli. Zabrakło nam dnia. Jest tutaj czynna od dziewiątej trzydzieści do osiemnastej trzydzieści. Ale nic straconego, będzie okazja, żeby tutaj wrócić i dokończyć swoją przygodę.
Ein Zugpferd.
Patrzcie, jak się wyjeżdża z Serengeti Park, każdy dostaje taką torbę prezentów. To jest niesamowite. Patrzcie, soczki, wafelki. Każdy to dostaje. Soczki, wafelki, jakieś paluszki. No coś pięknego.